Skina.
Zamknij się.
Bo jeśli byśmy wygrali, to byś, wiesz, pokazał każdemu.
Nie, zamknij się.
Załóż następną rundę bardziej skina. Mówię coś.
Ale no, chłopaku. Wiesz, jaka macie nazwanego?
Wiem, że...
Wiesz, jaka macie nazwanego w Fortnite?
Jak?
Z bok.
A już jak ja ciebie?
Jak?
Kido.
Ja
Co ty tam chciałeś? Ja jak zużyłem impulsa.
O, cześć!
<laughs> Ale nie.
Ora, nara, ja strefę mam.
No to zaraz nie będziesz miał. Mamy.
Ej, kaczka, ale zmień tą nazwę, proszę, już przestanę być taki.
Co?
Jeśli zmienisz na bardziej hot. <laughs>
Zamknij łeb.
Tak się to robi.
<laughs> Tutorial, jak nie mieć kolegów.
<laughs> A!
No widzisz? Ten skin też ma takie te. <laughs>
Ale mam widoki.
Skaczę z wysokości. O, ktoś to nie ma strefy. O, dawaj, leć. Na przestrzeń. Nie no. Co się dzieje?
Pa, jestem Bogiem.
No ta.
Boom!
A jestem twoją mamą i co?
A ja twoim carem, no i co teraz? Jestem Elon Musk. Melon Tusk, przepraszam.
<laughs> No właśnie. Pokorniaczku. Ty mój słodziaczku.
Zbo...
A idź ty pokorniaczku, ty mój. Ja bym cię drzabnął.
Spierdalaj. Najpierw pokaż jaja.
Co? Chłopaku!
Chłopaku, pomóż, mam typa z goldem, z diamondem.
Ogarnij. To sobie pomóż sam.
Nienawidzę cię! Nienawidzę! Tutaj masz kolegę, tutaj masz!
Nie, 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 z takim przydulą.
Tutaj masz ja!
Tutaj.
Fullbox na Kudim?
Kuli. Ale Kuli jest fajny.
Nie, nice, macie typa. Ja jadę, ja idę.
Ale ja lubię Kuliego, kaczka.
To se lub. Ja nie.
Te dwa domki zniszczyły mu życie. Kuli, po co niszczyłeś te domki? Byś miał spoko, spoko, wiesz u kogo. Jesteś teraz w dupie u niego. Byś miał takie wioskę w Fortnite dosłownie i byś miał takie fajne, zajebiste życie.
Był...
Teraz to już nie będziesz miał chyba.
Teraz to sobie przegrabiłeś już.
Ale ja?
Nie. Za późno na przeprosin.
Mam śmiecia! Mam się patrol!
Idę pomóc. Idę do ja pomóc z kaczką.
Dostałeś heada z pompy za 120! Potem zapaliłem cię za 120!
Kurwa, tu jest dwóch!
O,
No kurwa!
Ach, ten zielony lód cały.
Kaczka, odwróć się. Myślałem, że będziesz kogoś miał za sobą.
No jest. Zginął właśnie.
<laughs>
Jest.
Ja wiem, że tutaj zostawiłem swoją pompę.
A ja wiem, że to jest typek.
Ej, dostałem dużo, dostałem dużo, pomóż, kaczka, poliś mi jaja.
Dobra. No to chodź do mnie. Dalej, no chodź.
Co?
No chodź. Chodź tutaj do krzaka.
No kurwa!
Z wielką przyjemnością.
Help me, King!
Czekaj, co?
King Bruce Lee, karate, mistrz.
Help me King.
Pomóż mi, King Kong.
Uratuj mnie, baby! Baby! Aaaa! Baby, baby, baby!
Odsuń się!
Aaaa!
Kurna! Franek!
Ej, zostawi!
Nie bądź takim odkurzaczem!
Zostawi! <laughs> Fajna pompa.
Który wszyscy obronie.
Chłopie, farmienie killi, nie?
Ej, daj mi ten lód, daj mi ten lód. Kuli, nie masz prawa mi zabierać lutu. Czemu ja się tam zrespiłem, a nie tam, gdzie powinienem?
Pomaga! Kurwa.
Elo!
Ile to masz tam lutu?
Mało.
Oddaj mój lut, ty śmieciu!
Kaczka ci ukradła.
Jebany! Proszę, zrebootujcie mnie, mam fajny lucik. Jebany! No kurwa, no.
Ile tam jest typa? A chłopie 4 kile. On tu leci.
To leć, leć, tylko nie zgin.
<laughs>
Trawa zginęła.
Zajebista miejscówka. Ej.
Wiem. Puść się. Wszyscy mnie oglądają. Ja pierdolę.
Daj ammo do pompy. No, zajebiście.
No.
Dzięki, dzięki. Kocham. Co?
Który to mój?
<laughs>
Który to mój
Ej, rzucić tutaj poduszkę i tak będziemy się odbijać?
Nie! Nie.
<laughs> Tymczasem kiedy nagle ty się, tymczasem kiedy ja się położę, to ty tak mi skaczesz i... Nie!
Tak, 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 zrób to.
Zamknij się, nikt ciebie nie pytał o zdanie. Ja rozmawiam z tobą. Do widzenia. Tak, marnuj ammo, marnuj ammo.
Nie, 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 nie.
Bardzo dobrze. Good boy.
Ej, kucaj, kucaj, śmieciu, kucaj!
No debil.
Na milicję zadzwonię.
Dobra, idziemy stąd. Nie.
Zabunkruj.
A dobra, może że tak być.
Idziemy stąd.
Bo nie debilu!
No kutasku! Nie, kurwa, kutasku.
Strefa, fuck, jest strefa. Fuck.
Halo.
Rzucaj poduchę, rzucaj poduchę, rzucaj poduchę. Poducha. Brawo.
No! Nie, ja tego nie wtrafiłem! Ja tego nie wtrafiłem!
Fajna kampania. Fajna kampania. Podoba wam się moja kampa?
Mhm. Mhm.
Wcale to nie widać.
No i nie jesteś ludzie się usłyszałem.
No jak przez... O, jestem w strefie. O, chłopaku.
O chłopaku, pokaż swoje jaju.
Skąd on tu się wziął? Tak, spam, spam.
Uratuję cię. Albo i nie. Nie uratuję cię. Wpuść mnie, wpuść mnie! Wpuść mnie! Ratuj! Uratuj mnie! Uratuj, szybko! Ulecz mnie! Ulecz! Kocham cię. Nie, ja go dobijam.
Dobrze.
Kocham!
A potem on znowu ginie.
Włączyłem, tak włączyłem sobie edyta.
O kur... Mamy przestałem.
Daj mi po...
O, nie trafiłem pompy. O, to widzę.
Nie, ja nie wtrafiłem pompy. To jest mój koniec.
Ulegli mnie bałwana, czy nie?
To jest mój koniec. Nie ma już nic.
Nie ma już nic. Jesteśmy wolni.
Jestem w dupie.
I możemy srać.
Mogę! Nie możemy iść.
Żyj, nie żyj. O kurwa, jestem sam.
Bo ja jestem dead. I jestem gejem.
<laughs> Co?
Nic. <laughs> Bo jestem gejem. Co to jest?
Dobra, tak.
Dobra, dead. Ej. Idziemy na te, no.
Co?
Idziemy na to takie z bankiem?
Nie chce mi się teraz w to grać. Ja chcę bardzo wbić sobie platynę dwójkę. La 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 la. Para. Mach, mach. Nie też kur...
Oho.
No, Kuli może opuścić ekipę. I na co ci to było?
Nie. Halo.
No.
Dajcie go to.
Nie.
Bo jesteś
Kaczka nie ma gato. Go to nie ma kaczka.
Kaczka, nie masz gaci. Przyznaj się.
Ej. Akurat jak to powiedziałeś, wiesz, jak ja widzę TikToka?
<laughs> I pewnie było coś.
Gdzie chłop trzyma gówno, nie?
No.
W łapie z tym, z papierem tak jakby. Akurat jak to powiedział.
I był bez gaci pewnie.
No widać jego nóżkę bez gaci.
A ten kuli taki. O kurwa, co za idioci.
No a ja. Właściwie idiota teraz ja wiem. Poczekajcie. A coś muszę jeszcze na szybko sprawdzić. Idiota, to kolego z ciebie jest.
Załóż bardziej hot skin.
Zamknij mur. Dobra.
Najpierw ty zamknij pizdę.
N I E. Takie może być?
Nie.
Nie.
Ale chociaż sutki są fajne, ale bardziej tu. Nie. Nie. Ten, którego ja mam. Współpraca z kim? Współpraca z Epic Games z kim?
Grubcie.
Ten, którego ja mam. Już Kuli założył lepszego pierwszy raz w życiu.
Ghostface. Ghostface?
No weź!
O! Kuli!
Nie!
Skin Kuliego!
Normalną bohaterkę.
Nie. Nie umiem.
I daj go to, daj go to, daj.
Kogoś dochodzi. O, już po cukier idzie. O Boże, Kuli, ale skin, ja co to jest?
Ej, Kuli, a masz bardziej takiego skina, który nie ma wstanika?
O kurde. O kurde. Jo. O kurde.
Ale to był żart. Kuli. Zmień skina, kuli.
Chłop nie jest zdrowy.
Zmień skina, kuli.
Chłop nie jest zdrowy. Tylko ja mogę takie fajne.
Kurde, muszę mieć tą emotkę. A ona jest od Ice Spice?
No. <laughs>
On nie ma stanika, ale musi być to dziewczyna bez stanika. Aha, no! A ja sobie kupię tą emotkę i będę sobie tańczyć.
Ja nie.
I kiedy będę na przykład, wiecie, w jakiejś grze, gdzie mnie będzie wczytywało, to będę tak brał kamerkę, tak, że będę miał pod siebie i zacznę tańczyć tą emotkę.
Ja pierdolę.
Pali to dalej. Ja wiem, jakiego skina zakładamy wszyscy. Kujonkę zakładamy.
A ja nie mogę.
A no tak, bo będziesz miał...
Bardziej byś powiedział, że to nauczycielka. Z bronią w łapie.
<laughs> Dobra, to jednak wolę nie, wolę nie.
No bardziej jak nauczycielka z tymi okularami.
Ej, Kaczka, mam prośbę.
Nie.
<laughs> To tańczysz mi przed ryjem na spawnie? <laughs>
Albo wiem co zatańczy, wiem co zatańczy.
Ale co? Kuli, dasz mi koronkę?
Nie, bo mnie wywalisz.
Nie wywala.
Nie proszę cię. Wygrywali na rzecz.
Jeśli przestaniesz tańczyć tą emotkę, nie do siebie, kaczka, pamiętaj. Ty możesz mi tańczyć tą emotkę przed ryjem.
Nic nie wiedzieć, bo on kłamie, to jest kłamczuch taki, że głowa boli.
Zaufam tobie, bo ciebie znam mega długo.
Dobra, nara, nara, nie, żartuję.
Na drzewo wlazł nie lubi.
A ja daj mi koronkę.
No dobra, zaufam ci, bo się co zrobi. Ja nie mam już koronki, pamiętaj.
Dziękuję. Papa?
I...
No oni kłamią.
<laughs> Nie, żartuję. Nie, nie wytrzymałam.
To jest
Ale u bohaterki jest o wiele lepsza dupa. <laughs>
Czekaj.
Jeden power, jeden co innego. Ten sobie z nimi spokój, to jest pierwszy, drugi spokój.
Dajcie wszyscy gotow. Bo ja nie mam czasu, ja mam 30 minut.
No. To grzech zelówki na drzewo. 5 minut.
A ten kolica jakiś śmiej się, śmiej się, bo ci nie zajeb. Ale a kiedy się kończy szkoła?
16 lutego u mnie.
Lutego?
No. U mnie lutego.
Ale nie, że kiedy zaczynają się ferie.
No to u mnie 16 lutego, bo to jest jakby podział, nie?
Że były.
Na województwa.
U mnie za jakieś 10 dni.
Aha, nie.
Poczekaj, u mnie jeszcze chyba 4 dni szkoły.
I tak, ja mam, moje województwo ma ostatnie, więc jak ty będziesz chodzić do szkółki, nie, to ja sobie będę pogrywał. Pogrywał.
Ja chociaż będę miał lato wcześniej.